Wielu z nas miało jakieś przygody ze sportem. Niektórzy z oglądających ten filmik są aktywnymi zawodnikami. Inni trochę odpuścili sobie sport ze względu na szkołę, studia, pracę, czy znaleźli inne hobbystyczne zajęcie na czas wolny od sportu. Zapewne wszyscy myślą, że dużo i ciężko trenują lub kiedyś tak trenowali. Każdy ma lub miał cele, do których dążył i wszyscy myśleli, że wszystko robili dobrze. No więc pytanie, czy jest to droga do sportowego mistrzostwa? W ogóle czym jest mistrzostwo sportowe? To moment, w którym zawodnik zawodowo zajmuje się sportem. Kariera sportowa to jego sposób na życie i zarabianie. Treningi, rozgrywki, turnieje, zawody, regeneracja, wielkie zwycięstwa i gorzkie porażki. Uczestniczy w turniejach na szczeblu krajowym, europejskim czy światowym. Czasem kontuzja, rehabilitacja, ponowne treningi i znów zwycięstwa i porażki. Stawanie na podium, popularność i chwała. To właśnie obraz mistrzostwa sportowego. A czy to faktycznie jest droga do takiego mistrzostwa? Czy robiąc takie rzeczy sportowiec naprawdę zostanie mistrzem? Wszyscy przecież myślą, że trenują tyle, ile powinni, czyli najczęściej jeden, dwa lub ekstremalnie trzy treningi w tygodniu po godzinie czy dwie. W pozostałym wolnym czasie komputer, imprezki. Oczywiście każdy ma też obowiązki, szkołę, naukę czy pracę, wszyscy je mamy. Wszyscy chcą wygrać najbliższy mecz, czy w starciu z lepszym zawodnikiem, no w miarę dobrze się pokazać. Powiedz, czy takie podejście faktycznie przybliża zawodnika na przykład do gry w silnej zagranicznej lidze, do reprezentowania naszego kraju czy do kwalifikacji olimpijskiej? Zgodzimy się, że to za mało, a jednak pojedynczym osobom się udaje, a przecież zmagają się z takimi samymi problemami jak wszyscy. No więc na prawdziwą drogę do sportowego mistrzostwa składają się takie czynniki jak określenie swojego sportowego celu, treningi i charakter czy osobowość, czyli generalnie to, co zawodnik ma w głowie. Te trzy rzeczy są ze sobą powiązane, napędzają się nawzajem, a jeśli którejkolwiek z nich zabraknie, to zawodnik nie wygra w tej twardej, konkurencyjnej i trudnej branży, jaką jest zawodowy sport. Określenie celu uświadamia nam, ile ciężkiej pracy musi włożyć zawodnik. Z reguły im młodszy sportowiec, tym śmielszy cel i bardzo dobrze. Dzieci bez skrupułów marzą i określają, kim chciałyby być. Im starszy zawodnik, tym bardziej ironiczny uśmieszek pojawia się przy takich stwierdzeniach. On po prostu nie wierzy w takie osiągnięcia. Niby gra, niby trenuje trzy razy w tygodniu, ale postępów nie widać. Trzy treningi po dwie godziny to razem sześć godzin tygodniowo. Niech będzie, że najwytrwalsi trenują codziennie po dwie godziny, czyli razem czternaście godzin tygodniowo. Pytanie zatem, czy to wystarczy, żeby na przykład piłkarz faktycznie stał się tak dobry, aby grać w topowej zagranicznej lidze?
A teraz wyobraź sobie, jak będzie grał, gdyby zaczął trenować więcej, ciężej i mocniej, na przykład średnio sześć godzin dziennie. To jak dobry byłby wtedy? Najlepsi gracze z piłką spędzają całe popołudnia, wieczory, przed szkołą i po szkole. Grają, biegają, strzelają na bramkę, urządzają sobie minigry i zawody, przez co cały czas obywają się z piłką. No to jaką konkurencją są dla nich ci, którzy trenują tylko po dwie godziny, z czego piłkę przy nodze mają może przez dwadzieścia minut i raz na jakiś czas niby mobilizują się na mecz. Podobnie jest z innymi dyscyplinami sportu. Staje się jasne, że tacy trenują przecież za mało i nie mają żadnego ambitnego sportowego celu, do którego dążą. A więc najpierw ambitne sportowe marzenie, czyli cel. I pod ten cel zawodnik musi długo i ciężko trenować. Oczywiście odezwą się eksperci od przetrenowania i odpoczynku. Uciekaj od ludzi, którzy wmawiają ci, że za dużo pracujesz. Masz chęci i siły do treningu, rób swoje. Niemal wszyscy zawodnicy żyją swoim życiem, a sport jest tylko dodatkiem. Niemal wszystkich trzeba motywować, żeby się bardziej przyłożyli. Pojedyncze osoby może faktycznie kiedyś się przetrenowały. Tak z ręką na sercu, znasz w ogóle osobę, która naprawdę się przetrenowała? Ale wykluczamy kontuzje, które wyniknęły z braku porządnej rozgrzewki, czy z zażycia jakichś sterydów, przez co mięsień czy ścięgno zostało naderwane. Mówimy o prawdziwym przetrenowaniu. No prawda jest taka, że większość zawodników wcale się nie przeciąża. Jeśli uważasz, że w kwestii treningu opowiadam głupoty, to bądź na tyle dociekliwy i dotrzyj do wypowiedzi czy biografii takich sportowców jak Ronaldo, Kobe Bryant, Roger Federer czy naszych rodaków jak Otylia Jędrzejczak, Kamil Stoch, Lewandowski czy Błaszczykowski. Dowiesz się, ile oni trenowali, zanim jeszcze osiągnęli mistrzostwo. Dbaj o regenerację, tak, bo ona musi być, ale trenuj ciężko, sumiennie i dużo. Zostało nam do omówienia to, co dzieje się w głowie sportowca. Wielu zawodników ma problemy z pewnością siebie, ze stresem w trakcie zawodów, z koncentracją czy frustracją, gdy coś im nie wychodzi. Nieświadomy zawodnik uważa, że taki jest i tyle. Na przykład od dziecka uchodzi za nerwowego i koniec. A to nie działa tak. Nad charakterem i swoją osobowością trzeba pracować, tak samo jak fizycznie ćwiczymy na treningu. Na nic nie przyda ci się fizyczny trening, na przykład rzutów do kosza, jeśli na zawodach denerwujesz się, drżą ci ręce i tak czy siak pudłujesz, a później tylko jeszcze bardziej się nakręcasz. Musisz poćwiczyć własną głowę i zająć się treningiem mentalnym. Tak robią profesjonaliści. Trening mentalny może obejmować opanowywanie stresu, podkręcanie swojej motywacji, pokonywanie strachu, pogodzenie sportu z życiem rodzinnym czy innymi obowiązkami. Sportowcy zmagają się z różnymi problemami w swojej głowie i różne są sposoby ich rozwiązywania.
Jeśli masz marzenie i cel oraz na poważnie trenujesz, to zajmij się też swoją głową. Zacznij od czegoś. Nie musisz od razu iść do psychologa czy na sesję u trenera mentalnego, ale przeczytaj chociaż książkę o tym, choćby tą, którą omawiam. Zapoznaj się z biografiami najlepszych sportowców, posłuchaj, co oni sami mówią, bo to motywuje i pokazuje ci odpowiednią drogę, którą oni też przecież przeszli. Trening mentalny jest rozbudowany, tak samo jak fizyczny i tak samo zajmuje wiele czasu, ale musisz cały czas się stymulować. Popracuj zatem nad swoim charakterem. O czym marzysz? Określ ten poważny sportowy cel, do którego dążysz i dobierz pod niego odpowiedni dla twojej dyscypliny i też twoich predyspozycji ciężki i mozolny trening fizyczny i tak samo trening mentalny. Te trzy rzeczy to bardzo podstawowe fundamenty pod materiał na profesjonalnego sportowca. Książka, którą omówiłem, przeznaczona jest nie tylko dla samych sportowców, ale też dla rodziców, którzy widzą sportowy potencjał u swojego dziecka i trenerów, którzy tak samo na poważnie chcą osiągać największe sukcesy ze swoimi zawodnikami. Wszyscy wiemy, że trudno pogodzić treningi, szkołę czy pracę i życie osobiste. Wszyscy sportowcy to robią. W tym wyścigu wygrywają najlepsi i najwytrwalsi, ale to, co osiągają, wynagradza im ciężką pracę. Link do książki jest w opisie pod tym filmem.